Po raz dziewiąty spotykamy się na rajdzie poświęconym, poświęconym kapitanowi Ostoi, naszemu patronowi koła. Cóż, tu w tym roku w obozie rekonstruowanym partyzanckim. Cieszę się bardzo, że tak liczna grupa uczestników, bo około sześćdziesięciu osób bierze udział w rajdzie. W tej chwili część powraca z wyprawy pod tak zwany Biały Pomnik, gdzie został odczytany apel poległych, zostało złożone wiązanka i zapalone znicze. Oczywiście ten rajd organizujemy z myślą o tym, aby uczcić pamięć naszych bohaterów, bohaterów naszych ziem, tych, którzy oddali życie swoje za wolność naszej ojczyzny. Cieszę się, że wśród nas jest liczna rzesza pasjonatów historii. Są członkowie Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej wraz z rodzinami, są osoby z zewnątrz, bo w tym roku ten rajd miał formułę otwartą. Kilkanaście osób razem z nami po raz pierwszy uczestniczy w tym rajdzie i są zafascynowani. Także bardzo cieszę się, że po raz kolejny możemy się tu spotkać i mam nadzieję, że w latach kolejnych będziemy kontynuować to fajne dzieło.
A co pan wójt powie na temat kucharstwa swojego?
A to taka misja, która przypada mi już od kilku lat. Bogu dzięki na razie nikt się nie zatruł, no i nikt nie powiedział, że było niedobre. Także cieszę się, że ja wraz z pomocnikami, bo to dzieło zbiorowe, bo przecież przygotować posiłki dla całej grupy około sześćdziesięciu osób to nie jest trudna, to nie jest łatwa sprawa, więc na razie jakoś udaje się, wszyscy są zdrowi, żywi i to cieszy. I najedzeni.
Cieszymy się z pogody, z frekwencji, która dopisała nam wyjątkowo w tym roku. Po raz pierwszy od trzech lat otworzyliśmy się szerzej na publiczność. Były zapisy ogólnodostępne przez internet, formularz rejestracyjny, także mamy gości z Radomia i z Mińska Mazowieckiego, nawet jeden kolega jest ze Skawiny pod Krakowem, także no, wbrew pozorom rajd ma, można powiedzieć, zasięg ogólnopolski. No, cieszy nas ta szczególnie udział dzieci, których jak widać jest około połowy uczestników.